Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Military Hiking. Tych stałych bywalców, subskrybentów, jak i nowo przybyłych widzów, a jest ich coraz więcej, za co z góry bardzo dziękujemy i się bardzo cieszymy. Moi drodzy, mamy koniec wakacji. Kiedy Wy to będziecie oglądać, to pewnie będzie już piękna polska złota jesień. A jeżeli jesień, to proponuję Wam nostalgiczną wycieczkę w nostalgiczny Dolny Śląsk. A jeżeli Dolny Śląsk i fortyfikacje, niemieckie fortyfikacje, niemieckie umocnienia, to pewnie już możecie się domyśleć, gdzie się dzisiaj udajemy na dość duży trip, jak dla nas, trip na pewno kilkuodcinkowy. Zobaczymy, jak to się wszystko uda nam ograć. W każdym bądź razie udajemy się na legendarne Riese. Póki co pamiętajcie o subskrypcji kanału, to naprawdę daje nam siły właśnie na takie wyjazdy, żeby wstać z samego rana i nagrywać dla Was odcinki. A jeżeli macie ochotę wesprzeć nasz kanał, no to postawcie nam wirtualną kawę. Link znajduje się w opisie filmu, jak zawsze. Tymczasem do zobaczenia już na miejscu. Intro i zaczynamy. O Riese zostało już powiedziane chyba wszystko, a może nawet za dużo. Na pewno powstały setki legend, mitów i fantazji. Ja nie ukrywam, że sam karmię się takimi informacjami, bo w końcu to one rozpalają naszą wyobraźnię i chcę te miejsca się wszystkie odwiedzać. A dziś jesteśmy właśnie w takim jednym z tych oto miejsc. Sztolnie Walimskie, Rzeczka. Moja teoria na Riese jest bardzo prosta i nie jestem jedyny, który w nią wierzy. Pokrótce, kiedy powstał drugi front w Europie, Niemcy zostawali wypierani z północnych Włoch. To wtedy ulubiona kwatera główna Adolfa Hitlera, czyli Berghof, została mocno zagrożona. Należało znaleźć nowe miejsce, z którego można by było dowodzić i kierować wojskiem, no i oczywiście całym aparatem wojennym. Jeżeli weźmiemy sobie teraz mapę z tamtego okresu, to niemieckie granice panowania znajdowały się na brzegach od północy, na brzegach morza, na południu na Alpach, na zachodzie na rzece Ren i na wschodzie na rzece Bug.
I jeżeli to wpisalibyśmy w prostokąt taki geometryczny i wyznaczyli przekątne, czyli sam środek tego prostokąta, to mniej więcej miejsce, w którym się teraz znajdujemy, czyli Riese, jest w samym środku. Więc jest to dowód na to, że jest to bardzo odpowiednie, bezpieczne miejsce na wykonanie takiego kompleksu, nowego miejsca dowodzenia i stworzenia głównej kwatery Adolfa Hitlera. To miejsce na pewno dawało Niemcom pewne duże bezpieczeństwo. Po drugie, miejsce tej było miejscem niemieckim, zamieszkałe przez Niemców, co daje kolejny duży plus. Dodatkowo nadaje się na stworzenie siatki kompleksu takiego, jak Niemcy uwielbiali, czyli duża część schowana pod ziemią. Dlaczego? No w końcu tutaj mamy skały, góry, w których możemy drążyć korytarze niczym w kopalniach, a dodatkowo przecież wykorzystano właśnie część starych korytarzy pokopalnianych. Tak więc było to miejsce idealne. Miała to być po prostu nowa główna kwatera wodza III Rzeszy Adolfa Hitlera i jego całej świty. No i mamy bilety Riese sztolnie Walimskie.
Staram się właśnie tymi inscenizacjami pokazać Państwu chociaż namiastkę sytuacji, w jakiej znaleźli się więźniowie, czy sytuacji z okresu wojny. Uprzedzam, będzie ciemno, momentami głośno i mimo tego, że tu mamy głównie efekty dźwiękowe, proszę pozostać na swoich miejscach i skierować swój wzrok w stronę okienka z.
Es kommt gleich der neue Gefangenentransport.
Es macht Peter das schon.
Es ist kalt, dass ich gleich gehen darf.
Was die anderen?
Ihr seid auf dem Komplex Riese. Jesteście na obiektach Riese. Ihr arbeitet für den Führer und das Deutsche Reich. Będziecie pracować na chwałę Führera i Rzeszy Niemieckiej. Von hier kann man nicht entkommen. Stąd nie ma ucieczki. Eingriffen! Ruszać! Nicht so langsam wollen.
Tutaj mamy makietę V1 w skali 1:1. Od lat możemy usłyszeć o tym, że ta broń rzekomo miała być tutaj rozwijana, produkowana w całości, czy nawet z tych terenów użyta. Oczywiście wspomniane wersje w większości możemy odrzucić, bo z technicznego punktu widzenia było to niemożliwe do zrealizowania, ale jest jeden szczegół, którego jeśli chodzi o V1, V2 całkiem wykluczyć nie możemy. Produkcja pojedynczych części do tej broni i to jak najbardziej było możliwe, ale przypomnę, dopiero w ostatnich miesiącach wojny, bo jak już wcześniej wspominałem, podkreślałem, główne prace związane z projektem Riese, realizowane od jesieni 1943 do stycznia 1945 były skupione na budowie kwater i sztabów dowodzenia, miejsc dla najważniejszych osób w państwie niemieckim. I kiedy z uwagi na bliskość frontu wschodniego, właśnie na przełomie stycznia lutego 1945 roku budowę przerwano i ewakuowano, dopiero potem podjęto decyzję o tym, żeby same podziemia drążone w ramach Riese niedokończone wykorzystać dla lokalnych zakładów pracujących na zlecenie przemysłu zbrojeniowego, w tym Luftwaffe. I gdyby faktycznie te zakłady podziemne tutaj przeniesiono, bo przypomnę, ostatecznie tego też nie zrealizowano, mamy tutaj podstawy sądzić, że produkowano by też części do odrzutowych Messerschmittów Me-262 czy V1 czy V2. A dlaczego upieram się tutaj przy tej broni? Bo ta broń wtedy miała priorytet, jeśli chodzi o ochronę. Z tą bronią wiązano bardzo duże nadzieje, że ona mogłaby jeszcze odwrócić losy II wojny światowej. Żeby uchronić produkcję przed zniszczeniem, starano się upchnąć wszędzie tam, gdzie była bezpieczna, do każdego z możliwych podziemi. I dlaczego tutaj mówię tylko o częściach do wspomnianej broni? Muszą mieć Państwo świadomość tego, że wspomniane konstrukcje składały się z kilku tysięcy elementów. Wyprodukowanie ich na masową skalę w jednym miejscu nawet dzisiaj byłoby niemożliwe do zrealizowania. W taką produkcję musiało być zaangażowanych wiele zakładów. One były rozrzucone na terenie Niemiec, Czech, Austrii, części później złożono do głównych zakładów i dopiero broń składano w całość. I żeby zrozumieć, jak w tamtym czasie funkcjonował przemysł, wystarczy popatrzeć na to, jak funkcjonuje dzisiaj. Jak są produkowane samoloty, samochody czy inne urządzenia. Do dzisiaj w przemyśle niewiele się zmieniło. Dodam jeszcze, że główna montownia V1 i V2 znajdowała się 500 km na zachód, Turyngia, Góry Harcu, w pobliżu miasta Nordhausen. Wykorzystano wyeksploatowaną kopalnię wapienia, którą rozbudowano do bardzo dużych rozmiarów i tam pod ziemią V1 i V2 składano.
że ktoś z Państwa będzie na terenie Niemiec w pobliżu miasta Nordhausen, zachęcam, żeby tam pojechać, bo fragment tych podziemi jest udostępniony turystom do zwiedzania i można tam też zwiedzać teren byłego obozu Mittelbau-Dora, w którym przetrzymywano więźniów, którzy pracowali w podziemiu przy składaniu wspomnianej broni. Górę poszerzono do właściwych rozmiarów i w tym przypadku komora sięgałaby do betonowych ścian, które mamy po lewej i prawej stronie. Następnie usunięto by strop, który jest pomiędzy chodnikami i mniej więcej w połowie tej wysokości pozostawione półki skalne, wybrane by na końcu, wyrównano i tak uzyskano by komorę o bardzo dużym przekroju. I tutaj doskonale widać, że pod ziemią przy drążeniu na wysokości nie używa się rusztowań, bo one tylko utrudniają, wydłużają pracę w czasie, zachowując kolejność drążenia w naturalny sposób skała jest wykorzystywana jako półka. Oczywiście po ukończeniu drążenia całość miała zostać zabezpieczona zbrojonym betonem. Po obetonowaniu większość komór miała mieć podobny przekrój i tutaj mamy tego przykład. Komora, jak widać, nieukończona, obetonowana w połowie. Wartownia, w której byliśmy na początku, ma identyczny przekrój. Tam, gdzie niedawno staliśmy w wartowni, też nad nami była dodatkowa niewielkich rozmiarów komora. Oczywiście te dodatkowe komory miały tworzyć sieć. Ta sieć miała służyć do wentylacji i do przeprowadzenia instalacji technicznej, dzięki której podziemia miały funkcjonować. Kolejny element, który był w wartowni, to kanały. Tu już mamy dwa, po jednej, po drugiej stronie. Również instalacja techniczna, tylko podwieszana, bo dno kanału służy do zbierania wody. Gdyby sieć tych kanałów została rozbudowana i poprowadzona na powierzchnię, podziemia odwadniano by grawitacyjnie. I w tym właśnie celu wszystkie obiekty drążono pod górę. W naszym obiekcie na metr chodnika mamy centymetr spadu w stronę wyjścia, które dodatkowo też podczas pracy ułatwiał transport urobku, bo dzięki temu rozpędzane wagoniki w większości przypadków same wjeżdżały na powierzchnię. Oczywiście przy wylotach sztolni stali kolejni więźniowie hamulcowi. Najczęściej byli to nastoletni chłopcy już od 14 roku życia, których kierowano do niewolniczej pracy i do takich prac lżejszych właśnie jak odbieranie wagoników i ich rozładunek. I samo wyhamowanie nie było aż tak niebezpieczne. Najbardziej niebezpieczny był rozładunek, kiedy na skraju skarpy przy rozładunku wagoniki często przeważały, więźniowie osłabieni, wychudzeni, jeszcze młodociani nie byli w stanie tego. Tam jest poświęcona wystawa grafik, którą tutaj mamy na białych tablicach. To są grafiki węgierskiego więźnia Imre Hollo, więzień pochodzenia żydowskiego, który z getta na Węgrzech został wieziony do Auschwitz, z Auschwitz w góry sowie do Pracy Riese. Pan Hollo, wykorzystując swoją zdolność do rysowania, właśnie tak dokumentował całą drogę. Robił to w tajemnicy, pomagali mu w tym współwięźniowie, organizując potrzebne materiały. Dzięki temu poświęceniu powstało blisko 50 grafik, które powiększono, opisano na potrzeby wystawy. Oryginały tych grafik znajdują się w Muzeum Państwowym W Budapeszcie. Pobudka, sprawdzenie obecności. Mniej więcej o 4:30 wydawano więźniom do picia kawę zbożową i to było jedyne, co więźniom dawano do spożycia. Nie było żadnych rano posiłków, żadnych śniadań. I mniej więcej około godziny 6 rano wyjście spod obozu do miejsc pracy, wypełnione luźnym materiałem skalnym. Inaczej mówiąc, mamy tam zawał, który przy podstawie ma rozpiętość blisko 20 metrów. I z tego właśnie powodu pod ziemią nie mamy przejścia do trzeciej sztolni. Za chwilę będziemy musieli wyjść na powierzchnię, żeby się tam dostać. Tym samym za kilka minut będziemy po drugiej stronie komory widocznego zawału.
Jedno jest pewne, trzeba się dosyć ciepło ubrać i uważać na głowę.